Jak przełamać strach przed pierwszymi zajęciami pole dance?
Pamiętaj, że wszyscy zaczynają od początku. Nawet koleżanka, która trenuje obok Ciebie, też kiedyś zaczynała, też była w tym samym miejscu co Ty. Pamiętaj o motywacji. Kiedy postanowiłaś się zapisać na pole dance, miałaś ten jeden, jedyny powód, dlaczego chcesz się zapisać na pole dance. Pamiętaj o nim. Odwiedź studio pole dance wcześniej. Porozmawiaj z instruktorką, porozmawiaj z recepcją, dowiedz się wszystkiego, roz-, rozwiej swoje wątpliwości. Uwierz mi, to pomaga. Przed pierwszymi zajęciami wejdziesz do tej szkoły pewnym krokiem. Znajdź swoją koleżankę od rurki, znajdź kogoś, kto będzie z Tobą chodził, kto będzie dla Ciebie wsparciem, dla kogo Ty też będziesz wsparciem, będziecie się razem wspierać i będzie Wam łatwiej iść na te zajęcia razem. Miej dystans do siebie. Jeżeli Ci coś nie wychodzi, śmiej się z tego. Jeżeli Ci coś wychodzi, fajnie, ciesz się z tego. Nie traktuj pole dance jako misji życia, ponieważ to jest tylko zabawa, ma sprawiać Tobie przyjemność i masz tam iść dla własnej satysfakcji. Ciesz się z tego. Napisz, jakie były Twoje początki pole dance. Napisz mi w komentarzu, czy było ci, czy było Ci się ciężko zebrać na pierwsze zajęcia pole dance i jakie miałaś odczucia w związku z tym.